Siemaneczko ludziska, z tej strony przemkaldo siedem i dziś będziemy, y, będę pokazywał wam dom, który zrobiłem e, jakieś cztery albo pięć, około siedem godzin temu, więc bez przedłużenia zaczynamy oglądać. Jak widzicie, dom wygląda nawet spory, on ma dwa piętra z balkonem, z wejściem oszybionym i tak mniej więcej on wygląda. Teraz przejdziemy do... Tam widzicie flagi Niemiec i Polski, robiłem sobie z nudów, ale to nie o tym, to nie to. Tak, wchodzimy tutaj do domu, jak widzicie mamy tutaj takie zaszklone jakby wejście i, i coś tutaj. Wchodzimy. Tak, jak widzicie mamy fotel, kanapę, jakieś książki. Tutaj mamy piec, y, jakieś y, skrzynki. Tutaj mamy jakąś taką y, w połowie kuchnia, to jest. To mam tak y, upieczone już wszystko, ryba, bewsztyk i pieczony schab. Tutaj mamy owoce, y, tu mamy jabłko, jabłko, y, arbuz, marchewka, chleb, y, pieczony kurczak, ziemniak i ciasto. Idziemy teraz na górę. Na górze znajdują się dwa pokoje. Tu właśnie widzimy jeden z nich. Tu wstawione są jasnogłazy, ponieważ nie chciało mi się robić jakichś lamp różnych tych. Tu mamy stoliczek. Jak zawsze wstawiam dwa łóżka. Yy, tu mamy książki, tu mamy takie obrazy na yy, jakieś różne przedmioty. Tam mamy obraz. Przechodzimy do następnego. Tu jak zwykle dwa łóżka i jakieś rzeczy. Tu mamy obraz tu, obraz tu, stoliczek. Tu mamy kanapę, tak samo jak tam też mamy kanapę, o tam, tam w drugim pokoju, w pierwszym. Yy, I przechodź, tutaj wchodzimy na balkon. Z balkonu widać tak, tam w daleko jest boisko, też mi się nudziło. To wszystko, co tutaj widzicie, to jest wszystko z nudów. Tak, tutaj zabezpieczyliśmy balkon szybą i yy, dębowymi liściami. Czekajcie, zaraz zobaczę. Dębowe liście. Yy, tu mamy zadaszenie, jak widzicie, żeby deszcz na łeb nie padał. Teraz wyjdziemy sobie z tego domu i podam wam wymiary.
Yy, na tej ściance, na tej bocznej ściance ma, a, powiem wam jeszcze, z czego zrobiłem. Z wełny czarnej i z kwarcu. Yy, więc tak, o ta cała ścianka, o ta boczna ma trzynaście. O ta cała ma trzynaście. O ta cała, o ta cała ma siedemnaście. Ta też ma trzynaście. I o ta też ma siedemnaście. Yy, zadaszenie zrobiłem z, yy, czekajcie, z, gdzie to jest? Yy, z kwarcowej płyty tutaj. Tu mamy jeszcze taki zwyczajny też, nie płyta kwarcowa, tylko kwarc sam. I na to położyłem właśnie tą e, płytę kwarcową. E, co wam tu jeszcze powiedzieć? Naprawdę długo mi się zeszło z tym domem. Kombinowałem, co jeszcze zrobić z nim. E, albo co tu jeszcze udoskonalić. Ale nie zrobiłem widać jednej rzeczy. E, czarna wełna będzie potrzebna. O, tutaj nie zrobiłem tego wystającego takiego. Bo to musi wystawać, żeby były jakieś efekty to były. Bo bez efektów ten dom jest brzydki. Czekaj, zobaczymy, czy z każdej strony mam tak zrobione. A tutaj jeszcze nie mam. Yy, mam nadzieję, że dom, ten dom wam się podobał. Nie jestem fanem Minecrafta, ale spróbowałem zrobić jakiś dom. Mówię, nie wyjdzie, to nie, to nie wstawię. Ale y, teraz wstawiłem, bo mam nadzieję, że naprawdę ten dom wyszedł bardzo fajnie. Yy, wiecie, balkon, tak? Drzwi same się otwierają, bo yy, płytę naciskową mam. I jest lepiej. Żeby nie chce mi się tak otwierać i tylko wchodzę sobie spokojnie na luzacku. Dobra, wychodzimy. No to będziemy się żegnać, więc yy, łapkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Narka.